Witam ekipę, witam wszystkich vlogowiczów, którzy kochają boks, natomiast ci, którzy kochają boks, rozumieją, dlaczego nagrywam dwa wideo, dwa vlogi w ciągu jednego dnia. Decyzja World Boxing Association o nałożeniu sześciomiesięcznej kary dla Jarrella Millera jest niczym więcej, tylko parodią sportu. Nazywajmy rzeczy po imieniu i to jeszcze ta, to zawieszenie przez W B A i wyrzucenie z rankingu obowiązuje od marca, czyli de facto od dziewiętnastego września, jakby chciał dwudziestego września, akurat w moje urodziny, może wyskoczyć na ring Jarrell Miller. Krótka, krótkie notatki. Przede wszystkim wypowiedź jego kopromotora Grega Cohena, który cytuję w tym, w tym momencie: uważam, że to uczciwa decyzja. Zwrócił uwagę na to, że Canelo Alvarez, Billy Joe Saunders również byli ukarani zaledwie sześciomiesięcznymi wyrokami, więc wyrokami, nazywam to wyrokiem, chociaż to wyrokiem zupełnie nie jest. Cohen dodaje, uważam, że powinniśmy teraz koncentrować się na rzeczach ważnych i wielkich. Czysta paranoja, bo, bo w tym momencie, no rzadko mi się zdarza, że nie wiem co powiedzieć, ale w tym momencie nie wiem co powiedzieć, jak Greg Cohen to powinien cicho siedzieć i nie wychodzić, nie wiem, z, e, gdzie tam w tym momencie Greg Cohen siedzi, natomiast stwierdzenie, że teraz e, czas na większe i ważniejsze rzeczy, kiedy jego gościu został wyeliminowany z walki o trzy tytuły Mistrzostwa Świata, to jest po prostu cyrk. Ja wiem, że on musiał to powiedzieć. Taka dla was zakulisowa informacja, gdyby ta kara finansowa była dłuższa niż osiemnaście miesięcy, kto wie, może Salita Promotion przestałoby istnieć. Mówiłem o tym we vlogu. Wiele, wiele długów ze strony Salita Promotions zostało wziętych, inwestorzy inwestowali w Jarrella Millera. No wiadomo, że w tym momencie liczyli na to, że walka z Anthony Joshuą te pieniądze im odda. W momencie, kiedy byłoby zawieszenie osiemnastomiesięczne, byłyby straty. Kto wie, tak jak wspomniałem, czy Salita Promotions w ogóle by, w ogóle by funkcjonowało. Co to oznacza i dlaczego tak się stało? Oznacza to, że Jarrell Miller nie może przez następne sześć miesięcy walczyć w żadnym ze Stanów Zjednoczonych, w, w żadnym ze Stanów, w żadnym ze Stanów, gdzie działa komisja sportowa. Greg Cohen mówi, że on wcale nie ma takiego zamiaru. No pewnie, że nie ma, no bo przecież kasa jest, trzeba odpocząć. Parę złotych było zarobione w dwóch ostatnich walkach. W dwóch ostatnich walkach z Adamkiem i z Dinu zarobił w sumie osiemset tysięcy dolarów. Niech mu zostało czterysta pięćdziesiąt tysięcy, to w dalszym ciągu, no przez sześć miesięcy można przeżyć, nie? Jak myślicie? Ja uważam, że spokojnie, spokojnie można, e, można przeżyć. Po tym okresie będzie Będzie Jarrell Miller i jego promotorzy będą starali się o odzyskanie, odzyskanie licencji w komisjach sportowych w Stanach Zjednoczonych i walczyć na terenie, na terenie U S A. I tutaj widzę bardzo, bardzo, ale bardzo, bardzo małą szansę, że to się jakoś uczciwie da załatwić, bo jestem ciekaw, co by się stało. To w tej chwili siedzimy sobie tutaj spokojnie, znaczy ja siedzę, nie wiem, czy wy siedzicie, czy jedziecie. Co by się stało, gdyby na przykład komisje sportowe powiedziały, że nie, po tych sześciu miesiącach my cię nie dopuszczamy do, do walki, według nas e, kara jest zdecydowanie za mała. Oczywiście wiadomo, że jest za mała, przyłapano go w sumie na czterech różnego rodzaju zabronionych specyfikach. Co by się stało? Jestem ciekaw, gdyby te komisje, muszę sprawdzić, jak to wygląda technicznie, wiem, że to jest możliwe, no bo to jest kara W B A czy W B A, mówiąc po polsku, natomiast komisje mają prawo nadawać swoje własne kary. Jak to będzie dalej? Zobaczymy. Natomiast czy, bo sprawdzałem tą sprawę już z adwokatem, czy jest szansa na przykład, żeby, żeby te komisje, te komisje po tych sześciu miesiącach powiedziały no way Jose, Black Koktajl, nie dopuszczamy cię. O więc jest to możliwe, natomiast również ekipa Jarrella Millera może tą sprawę zaskarżyć. Może z tą sprawą pójść do sądu. A pytanie jest, czy pójdą, pytanie jest, czy mają tyle pieniędzy. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na chwilę obecną to jest parodia sportu. Jeden z vlogowiczów, nie wiem, czy na Twitterze ktoś mi nawet napisał, niedługo, niedługo będą e, sterydy obowiązkowe i dyskwalifikowani będą ci, którzy sterydów czy niedozwolonych środków dopingujących e, nie biorą. Ja nie wiem, to dwa tysiące dziewiętnasty rok, kto wie, może w dwa tysiące dwudziestym trzecim będą sprawdzali, czy, czy, czy nie brałeś sterydów. Jak nie brałeś sterydów, to jesteś zdyskwalifikowany. Oczywiście tutaj śmieję się, do tego jeszcze wesoła rzecz z tego oficjalnego komunikatu, że, że Miller będzie musiał zarejestrować się teraz w wadzie i na własny koszt, na własny koszt opłacać te testy. No, to nie jest żadna, żadna wielka opłata. Z tego co wiem, to przeciętny test kosztuje około dwieście pięćdziesiąt dolarów. Słyszeliście, ile zarobił. Na klatę może to wziąć. No to jest naśmiewanie się ze sportu, naśmiewanie się z jakichkolwiek reguł. Jestem w stu procentach temu, temu przeciwny. No natomiast taka jest rzeczywistość, a wszystko rozpoczęło się w momencie, kiedy adwokaci Jarrella Millera odkryli, że on w sumie nie ma w tej chwili, nie ma ważnej licencji w stanie Nowy Jork, więc nie ma mu czego zawieszać na okres sześciu, dwunastu, osiemnastu miesięcy, czy jak się domagał Eddie Hearn, na całe życie. Nie można za- zawiesić czegoś, czego się nie ma.
Po to się ma adwokatów, po to się im płaci tysiąc dolarów za godzinę, żeby takie luki prawne wyszukiwali. W tym przypadku tą lukę wyszukali, licencji nie było. I jedną rzecz na zakończenie, którą przewiduję, że od tej pory zawsze będzie. Od tej pory żaden z zawodników, którzy będą mieli walkę o Mistrzostwo Świata albo ważne walki, nie będzie się rejestrował i nie będzie szukał licencji w konkretnym stanie do ostatniego dnia. Dlatego, że tutaj jest dokładny przykład, co można zrobić i co by się stało, jakby było odwrotnie. Parodia sportu, właściwie nie. Parodia wszystkiego, co jest normalne w sporcie. Będziecie się w tej chwili pewnie ze mnie śmiali i mówili: Przemek, a ty jeszcze wierzysz po trzydziestu latach, że w boksie coś jest normalne? No, do dzisiaj, do godziny, bo ta informacja została podana krótko po godzinie czternastej mojego czasu, do godziny czternastej jeszcze w parę rzeczy wierzyłem, natomiast w chwili obecnej wierzę już w coraz mniej. Trzymajcie się, odpoczywajcie na majówce, może spotkacie się z Jarrellem Millerem z uśmiechem na twarzy. Black Koktajl, może ma coś na sprzedaż. Pozdrawiam serdecznie. Wcale mi nie jest wesoło, ale staram się zakończyć to jakoś w miarę sarkastycznie. Trzymajcie się, na razie.